Oblicz współczynniki b i c trójmianu kwadratowego. Tutaj trójmian jest w postaci ogólnej. Jeżeli podpunkt a trójmian ma dwa pierwiastki 2 i minus 5. Dwa pierwiastki, czyli inaczej miejsca zerowe, to jest 2 i drugi jest minus 5. Jeżeli w funkcji kwadratowej mamy podane miejsca zerowe pierwiastki, to na pewno dobrze rozwiązuje się to zadanie, korzystając z postaci iloczynowej, czyli y równa się a x minus x1, x minus x2. Dodatkowo w tej funkcji tutaj y równa się x kwadrat plus bx plus c, ona tak nie jest całkiem dowolna, bo a jest równe 1, co tutaj mogę już uwzględnić, czyli y równa się 1, x minus x1 i x minus x2. No to w takim razie, korzystając z tego, że mam te miejsca zerowe, mam x odjąć pierwsze miejsce zerowe, czyli 2, i x odjąć drugie miejsce zerowe, dwa minusy, jeden minus we wzorze, jeden minus przed piątką, czyli plus 5. No i mam policzyć współczynniki b i c, czyli teraz trzeba to sprowadzić do postaci ogólnej, czyli x kwadrat plus 5x odjąć 2x odjąć 10, czyli y równa się x kwadrat dodać 3x i odjąć 10. No i porównując współczynniki otrzymuję, że b jest równe 3 i c jest równe minus 10 z postaci ogólnej. Podpunkt B. Trójmian osiąga najmniejszą wartość równą 7 dla x równego minus 1. Współczynnik a jest równy 1, czyli ramiona paraboli są skierowane w górę, co oznacza, że wartość najmniejsza jest w wierzchołku tej paraboli. Czyli mogę zapisać, że wierzchołek paraboli ma współrzędne dla x równego minus 1 osiąga wartość równą 7. Jeżeli jest podany wierzchołek, no to najlepiej skorzystać z postaci kanonicznej, czyli y równa się a, x minus p, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka, plus q, czyli druga współrzędna wierzchołka. Czyli y równa się a jest równe 1, x odjąć p, p, czyli pierwsza współrzędna jest minus 1, czyli mam plus 1 do kwadratu i plus q, czyli druga współrzędna wierzchołka. Y równa się x kwadrat plus 2x plus 1, czyli wzór skróconego mnożenia, plus 7, czyli y równa się x kwadrat dodać 2x i dodać 8. No, z tego mam, że b jest równe 2 i c jest równe 8. Podpunkt C. Trójmian przyjmuje wartości ujemne tylko w przedziale od minus 1 do 4. No, czyli jeżeli jest podany przedział, że i wartości ujemne, to znaczy, że tak jakbym rozwiązywał nierówność, czyli ta parabola będzie wyglądać w ten sposób. No i skoro przyjmuje wartości ujemne tylko dla x od minus 1 do 4, czyli na przykład tutaj, to znaczy, że tutaj mam minus 1 i tutaj mam 4, czyli że te liczby muszą być miejscami zerowymi, czyli x1 jest równe minus 1, a x2 jest równe 4. No i to się sprowadza teraz już do tego, co było w podpunkcie A, czyli skoro mam miejsca zerowe, to znaczy, że korzystam z postaci iloczynowej, czyli y równa się, a wiem ile jest, to jest 1, x odjąć minus 1, czyli plus 1 i x odjąć 4, czyli y równa się x kwadrat minus 4x plus x odjąć 4, czyli y równa się x kwadrat odjąć 3x i odjąć 4. Co oznacza, że b jest równe minus 3 i c jest równe minus 4. I ostatni podpunkt D. Wykres tego trójmianu jest symetryczny względem prostej x równe 3 i przecina oś y w punkcie 0 i 5. No to tutaj troszeczkę już inne informacje są. Wykres przecina oś y w punkcie 0, 5, czyli tutaj mam piątkę, tutaj parabola musi przecinać, ramiona są skierowane w górę i jest symetryczny względem prostej x równe 3, czyli tutaj jest oś symetrii. To znaczy, że na tej osi symetrii musi być położony wierzchołek tej paraboli, czyli gdzieś tutaj, może niżej, może wyżej jest wierzchołek, czyli ta parabola będzie wyglądać w ten sposób. No i tak, mam wierzchołek, czyli x wierzchołka jest równe 3.
Nie wiem, jak wysoko jest, czyli nie znam Q, znam P. P jest 3, a wzór na P to jest minus B przez 2a. I minus B przez 2a jest równe 3. No to minus B przez 2a jest równe 3. Wiem, ile jest a, czyli minus b przez 2 razy 1 jest równe 3, czyli minus b jest równe 6, to znaczy, że b jest równe minus 6. To zostało mi jeszcze c do wyliczenia. To już sobie na boku napiszę, że b jest równe minus 6 i c. I tym razem skorzystam z postaci ogólnej. Tak naprawdę z postaci ogólnej, jak mam punkt przecięcia, to on jest równy c, czyli c jest równe 5, ale żeby nie było wątpliwości, to jeszcze to wyliczę. F od x równa się ax kwadrat plus bx plus c, czyli f od x równa się x kwadrat minus 6x i plus c. No i wiem, że f od 0 jest 5, to znaczy, że 5 równa się 0 do kwadratu odjąć 6 razy 0 plus c. Czyli po prostu to, co mówiłem wcześniej, c jest równe 5. Bo jest punkt przecięcia z osią y, to jest po prostu wyraz wolny. Czyli c równa się 5. No i to był ostatni podpunkt.